A więc hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam siedem ciekawostek na temat Mistrza Wu. Na starcie chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i napisali komentarz. A więc już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Numer jeden. Mistrz Wu kiedyś próbował zapleść brodą warkoczyki, ale strasznie głupio to wyglądało. Numer dwa. Wu włada żywiołem kreacji. Numer trzy. Możliwe, że Sensei Wu oszukał Moro podczas testu na zielonego ninja. Ostatecznie nie wiemy, czy tak było. Numer cztery. Symbol nastroju mistrza Wu to symbol przeznaczenia w Ninjago. Numer pięć. Sensei uwielbia pić herbatę. Chyba każdy o tym wie. Numer sześć. Jego ulubionymi brońmi są smoczy kostur oraz złoty kieł łańcuchowy. Numer siedem. Podczas pojedynku z bratem w Krainie Ciemności walczył kataną z dzieciństwa, która wypadła mu za mur. Dziękuję za oglądanie. Jeśli dotarłeś lub dotarłaś do tego momentu, napisz w komentarzu mistrzu, a przypnę ci serduszko. Nie zapomnij także o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i napisz komentarz. Ja się z wami żegnam. Cześć. No i pa.